Były te wiry.
Cztery. Raz, dwa. Parkour po rurach. No właśnie. Co to jest?
O, zapis.
A!
<laughs> Co to jest? A!
Ja pierdolę, ja nie chcę. Przybiegła. O kurna, kolejna. Jezu, jaki tu labirynt. O, to skąd się wzięło?
Gdzie tu trzeba po tych rurach zeskoczyć niby?
Nie zaskoczyć, potem naprzeciwko masz drugiego wenta.
Gdzie? A tu! Do góry.
Mam połowę zdrowia. Po walce z trzema babami. Dźwięk. Drabino, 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 ma. Super. Martwy szczur w jednym kanale, a w drugim nie ma nic. Super. A bo to jednak martwy kot. Okej. Co ze dźwiękami.
No, to są dziwne dźwięki.
Straszne. Aha, super. I kolejne zejście w dół. Ja.
Przeszedłeś wentami w prawo czy w lewo? A, tu szczur jest jakiś.
W lewo nic nie ma. No kot. To jest kolejny milion wentów. O, amunicja będzie po lewej, potem będzie.
A nie... I can't carry any more syringes?
Pięć maksymalnie może.
Jasno. Zapis kolejny.
O cholera. Ta, ta drabina co tam była, zeskoczyłem z niej.
O. Bo mi, bo mi, post, bo mi postać nie chce odkucnąć.
Ale jestem przy zapisie tym, co chyba ty. Mi też.
M. To się zapisze.
To mamy się wracać, czy tu zejść na dół?
Nie wiem, ja wchodzę.
Bo tu jeszcze jest zejście na lewo jakieś. Czy jak się z tą drabiną schodzi?
Zeszłem swoje.
A ja jeszcze jestem w tych wentach. Co tam, to tu jest?
A, bo to ona nie chce odkucnąć, bo to jest za nisko.
Jest tutaj magaz...
A tam byłem.
magazynek do Glocka.
Przełączyłem jakąś wajchę po lewej. Stało się coś? O, stało się coś.
Wajcha. Co ta wajcha zrobiła?
Kurde!
A, bramę otworzy. Ej, pociąg jedzie!
No, wiecie, robi to. Się zatrzymał teraz. No to trwa słabo. Niepotrzebnie. Pociągiem nie można nic robić. Super.
Kiedy telefon? Wolałem telefon.
Ty też?
Ej, pamiętam ten moment z kopa. Trochę się tu męczyliśmy.
Nie wiem, pociąg przyjechał i co dalej?
Ale ciemno. W tej drabinie.
Jakiej drogi?
Co?
O czym ty mówisz?
No jak ten pociąg jechał, to musiałeś skoczyć na drugi, tam był went.
A, bo ja po prostu zbiegłem tam niżej, się wsuwałem przed nim. Nie miałem pojęcia o tym pojęcia. Czego stukasz? O, ale wiatr.
Jedzie pociąg znowu!
Jedzie pociąg, złe wagony.
O, prawie mnie przejechał.
Chodzę po drabinie tej.
Czy ją jakieś.
Idę do wenta, do wenta. Przed siebie.
Drzwi następne. Ale muzyczka się odpaliła.
O kurwa mać!
Cutscenka.
No, chodź mnie uderzyć.
Doktor kogoś zabija znowu?
Ach.
Doktor zabił kogoś znowu.
Nikogo nie zabił. Idę wentem. Uciekać w prawo czy w lewo na torach?
Prawo.
Nie? I...
Aha.
Drugi pociąg.
Jak mam gonić doktorka, jak nie wiem, gdzie on poszedł?
Nie wiem.
O, potrzebuję dwóch fuse'y.
Idę jasnym tunelem. Otwieram drzwi przede mną. Ja jestem pociąg, a dzikie włączę. I teraz cutscenkę.
Pora podnieść morfinę, użyć ją i podnieść flarę.
Doktor morderca nie ma serca. Gdzie poszedłeś, morfinę znalazłeś?
Za doktorkiem.
Gdzie poszedł doktorek?
Pierdziele. Piełuszka.
Gdzie ja poszedłem? A? Jestem na powierzchni?
Nie mam pojęcia, gdzie ja idę. O kurwa, ma olbrzym.
Gdzie olbrzym?
Jak ja tam od tego ciała poszedłeś w lewo, nie? Ja poszedłem w prawo.
A, ja też jestem teraz w prawo, ale nie widzę olbrzyma jeszcze.
No, on będzie później. Teraz się teraz wrócę i pójdę w lewo. Potem tu wrócę.
Bo wyszedłem jakimiś drzwiami.
Niemożliwe.
Tu będzie, tu będzie ten olbrzym? Na zewnątrz?
Kawałek dalej tam za brązowymi drzwiami kolejnymi. A tam jeszcze potem jest droga do przodu.
A, no są.
Wcześniej. Tam jest gościu z pistoletem.
Jest kobieta, która krzyczy. Gdzie idziemy najpierw?
Czekaj, się wracam po morfinę.
Idę zapisać, jak już pokonałem to łóżko. Gdzie idziemy? Halo?
Zbieram amunicję.
Gdzie idziemy?
Zaraz podnoszę morfinę. Ja używam.
Tylko tu można iść, no to co ja się pytam w ogóle?
Zaraz podnoszę.
Czy wpisać w tę grę?
Właśnie zapisuję.
Tak. Mam prawie na zero wszystko i tak głośno.
Teraz mogę iść tam, gdzie byłem wcześniej. Spadaj łóżko, nie chcę się z tobą walczyć. Okej, łóżka ominięte tak o.
Jeszcze będziesz szedł tyle razy, że mogę się pokonać.
Nie chciało mi się. Będzie mi się chcieć później.
Pierdziele ciemno, telefon by się przydał.
Co ty nie powiesz? No to...
Znowu mam flarę używać.
O, M K.
Gdzie?
W autobusie. Jak są te brązowe drzwi, to tam jest autobus, M K, zapis.
Nie wiem, czy my poszliśmy w to same miejsce.
No, są te brązowe drzwi do olbrzyma. To nie w nie, tylko obok.
A jest olbrzym, he.
Nie poszedłem do niego, tylko obok tam co wcześniej.
Dobra, dobra.
Tylko co ja chcę wyrzucić teraz? Żeby wziąć M K.
O, flary tu się przydadzą.
No właśnie, wiem.
Prawie mnie zabił ten z tym pistoletem.
O, to jeszcze w autobusie jest Michael. Nie mam pomysłu, co wyrąbać. Co wyrzucasz?
Myślałem, że mnie okłamałeś z tym Michaelem, a tu nagle wyskakuje przez okno.
<laughs> Z czego rezygnujesz?
No z flara, z czego?
Oby nie było potrzebne.
A tam, ciemno będzie. Mapa tu jest, nie chce mi się na mapę patrzeć.
Dobra, się szybko zapisać.
A ja olbrzyma ciężko się biło, co?
I do olbrzyma. Tak.
A, trzeba tam iść, tu nie ma, nie.
Ja mam zamiar ładować full auto z tej M-ki. Albo spróbować go ominąć. Nie wiem jeszcze.
No, na pewno musi jeszcze trafić w niego ten lab, to ci powiem.
Dzień dobry, panie olbrzym. Dobra, nie ominę go, bez szans. Albo pyk! Dobra, ominąłem. O kurwa. Cześć drugi olbrzymie. A, tylko przejdę obok. Michael, odwal się.
Witam, panie olbrzymie.
Jezu, gonią mnie, F P S-y mi spadają. Łopata tu jeszcze leży.
Ja kuleję, nie!
Tu znowu będzie chyba trzeba kopać. Dobra. M K szybko.
No to trzeba ich pokonać chyba.
Chyba tak.
A ja kuleję, jest ciężko.
Ja mam prawie pełne zdrowie. Nie.
Uuu, ten skąd się wziął Michael? Nie za dużo was... Michaela!
Jeden olbrzym pokonany.
Ja się biję głównie z Michaelami aktualnie.
Drugi olbrzym pokonany.
Olbrzymy jeszcze żyją.
Mam nadzieję, że nie ma tu już żadnego olbrzyma. Ani Michaela.
I Michaelów to tam jest pełno.
Chyba wszystkich pokonałem.
Ja jeszcze walczę z olbrzymami. Widzę, że jeszcze jeden Michael mi tam został. No, ładuję ostatni magazynek.
Tu do kopania, co ty mówisz?
No łopata jest.
Gdzie?
W tych wejściu po prawej. A widzę trzeciego olbrzyma, nie podoba mi się to.
No jest. Gdzie jest trzeci olbrzym niby?
No wyskoczył mi na środku. I mnie właśnie zabiły.
Ja jeszcze żadnego olbrzyma nie miałem. Czy żadnego, te dwóch miałem i co? Jesteś... Co ty tam robisz?
Pojawił się trzeci, spojrzałem na niego i mnie poprzednie dwa zabiły.
Ty jesteś olbrzym.
Super.
A my tu byliśmy. Tutaj obok Sofii leży. To jest to miejsce, tylko trzeba przez te drzwi tam przejść.
O.
Mój nóż tu leży. <laughs>
Jel, ale się odwróć. Odwróć, odwróć.
Ale sobie kuleję fajnie.
Reloading. Dobra, jest olbrzym. Dobra, olbrzymy się zbagowały chyba. Albo nie? Ja jebie. Dobra, gdzie tu
Idę do Sofii. Siema Sofii.
niszczę belki.
Ale się... Ja mam tak pięć H P może.
No kuźwa. I nie zniszczyłem belek. No wstawaj, wstawaj, Simon, wstawaj, jak się szybko wstaje, wstawaj.
Tam były dwa olbrzymy i kilka Michaelów. Ja nie wiem, co tam robi.
Właśnie nie chce mi się walczyć tymi olbrzymami, chcę zniszczyć belki normalnie.
To może pokona ich.
No ale tam marnowanie amunicji do emki mi się nie podoba.
Byś miał spokój. No to znajdzie tutaj jeszcze więcej, no co to takie? Masz jeszcze i trzy inne bronie.
Dobra, otworzyłem sobie. Bez zabijania ich. Łatwo. Dobra, park.
No i tak nie, nie trzeba iść.
Pierwsze co robię to idę.
A to jest przecież nasza łopata, którą wyrzuciliśmy.
Sobie. Tą łopatę.
I co, mamy się wrócić do tych, do zagadki może?
Śmieszne by było. Też całkiem nieźle.
Kurde, mogłem tam... Mogłem do tej mapy iść. Spojrzeć, gdzie jest Saxon Avenue? Gdzie jest Saxon Avenue?
No.
Też jest mapa może na przystanku jak...
No jest, Saxon Avenue.
Jest.
Czekaj, my jesteśmy tu.
Jesteśmy.
Przez park. To nie, co?
Ja nie wiem. Nie rozumiem nic z tej mapy.
Ja też nie. Ale Saxon Avenue to tam, gdzie był ten. Metro. Nie rozumiem.
Da, do apartamentu wchodzę.
Nie wiem.
To nie można iść tymi jednymi drzwiami.
No nie da się.
To, gdzie idziemy?
Nie da się już wrócić do olbrzymów?
Co, mamy się wracać?
Nie mam pojęcia.
Wracamy?
Chyba tam. Nie wiem.
Ale wracać w którą stronę?
Do olbrzymów się nie da.
No to do parku. Tego z zagadkami się wraca.
Ja się tu po drodze zapiszę. Czemu nie?
Jezus! Umarłem. Nie chce mi się już tego.
O kurde, kobieto mała. To ona tu była, to chyba dobrze idziemy.
Tam znowu... Mam, mam znowu walczyć z olbrzymami.
No dobrze, że tamtych nie wystrzelałem wcześniej. O, cześć pani z pistoletem.
Ja nie mam szans tam. Muszę teraz przeżyć.
Dobra, one hit kill.
Kurde, przez te łóżka mnie tak obiły. Sfera.
Ja z nimi nie walczyłem. O kurwa, kolego z pistoletem, opanuj się pan. Tam po drodze dwóch kolegów z bronią.
Trzech kolegów z bronią. Prawie mnie zabili. Ja nie wiem, tu mam iść?
Jeden olbrzym pokonany.
Nie wiem, jestem w parku z zagadką. Zapiszę się tutaj. No nie wydaje mi się, żeby to było tutaj. Samolot znowu leci.
Dobra, o jednego ominąłem olbrzyma.
No tak, na mnie na obu.
Wyjmuję pompę, bo się wkurzyłem teraz. A nie, ammo do pompy, wyjmuję M K.
Ja trzech pistoletowych. I w parku zagadkami nic nie znalazłem. Idę w tą drugą przejście. Gdzie jest jakiś sens. Pójścia tutaj. Co to jest? Nie, co to jest? Jak chcę walczyć?
No co jest i tak z tą grą?
Gin, umrzyj, umrzyj! Nie wiem. Umarłeś? Umarło? Nie wiem. Ja już nie chcę.
Ten... Ten z pistoletem taki, taką miserię walnął, zabił mnie od razu.
Ogólnie to potem będzie jeszcze gorzej. Po trzech pistoletowych, tak się idzie w prawo, jakiś Slenderman i tu jest w cholerę ciemno. Będzie nie jakoś w cholerę, ale jest to ciemno dość. Ja mam iść tędy, no. <gasps> Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę już, ja nie chcę już, ja nie chcę już. Odczep się. Ja nie wiem, jak chcę walczyć, kolego. Umarłem. Jak zabić książka mema normalnie, sensownie.